Siema, witam was w drugim odcinku Minecraft Survival. Ze mną jest Byniu
Dzień dobry.
i Enox.
Siema.
Ej, Enoch. Skraftowałem dwie łopaty w ostatnim odcinku, masz jedną.
No.
O, dziękuję bardzo.
Dobra, ja się chyba zajmę farmą do jedzenia.
Ja idę chyba do kopalni.
Okej.
No my nie mamy jeszcze kopalni.
Ja je zrobię, bo ja jestem świetny w robieniu kopalni.
A ja
No zrobimy szybko kopalniany, tak jak w tamtej serii z lutego 2022 roku. Gdzie jeszcze ja nie przeszedłem mutacji, Nataniel, Długi, Enox też nie przeszedł mutacji, Tomek. W sumie chyba też, ale nie wiem.
Zaczął przechodzić w każdym bądź razie.
Dobra, ja zbieram żwir. O, flint mam.
Dobra.
Czekajcie, ja będę tutaj wyrównywał teren. Mamy jakiś dirt w skrzynce? Mogłem się... 13.
Ej, chłopacy.
No, słucham.
Coś będę zbierał surowce, okej?
No to zbieraj.
Jak zawsze.
Dobra, ty zbieraj sobie. Ja robię z farmą do jedzenia. Czekaj, Tomek, Tomoko, masz to wiaderko jeszcze?
Mam wiaderko.
O, te marchewki tu są wyrośnięte już.
Dobra, ja robię zapalniczkę zrobię.
Ci też mam. Dobra, zrób zapalniczkę. Jakbyś chciał wiedzieć, to już mamy portal. Wykończony w sumie.
Wiem, widziałem.
Chcesz wiaderko?
To daj to wiaderko.
Dobra, masz.
Dobra, potrzebuję wiaderko, dobra. Ja wleję wodę i zaraz ci oddam.
Spoko.
Nie wiem czemu, ale ja mam falonego farta do wszystkich rud. Jak nie diaksy, to węgiel, jak nie węgiel, to iron, jak... W sumie to wszystkiego mam farta.
No tutaj węgielka mamy.
Nie to tips tego. W sumie to ja wszystko znajdę.
No i przenieś nam te wszystkie surowce. Sądząc po twoim szczęściu, chyba będzie, jak wrócisz do domu, to będzie nam starczyć na trzy w pełni diaksowe sety.
No, cały pop.
Byniu,
Twój kolega cały odcinek kopie w kopalni.
sadzimy tu trzcinę?
Tatkę.
O, gdzie indziej zrobimy se, gdzie jest rzeka jakaś. To idź szukaj rzeki, a tutaj
Ale to i tak będzie tymczasowe, bo ja później zrobię wam domek w górach. Z ciemnego lasu. Ciemnym...
penthouse zrobimy.
Zrobimy ciemnotempowy, ładny domek.
Dobra, mam tutaj ten.
Ja na swoim prywatnym świecie.
Tutaj
Pokazywałem wam na Discordzie. Ej, pół staka węgla wam starczy, czy nie?
marchew. No, wystarczyłoby.
Stak węgla? Starczy.
No i to cyk, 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 bum. Mam jeszcze jakieś nasionka w domu?
Dobra.
No tutaj mamy 11 marchewków i ziemniory mamy jeszcze.
Ja ci mogę pozbierać, bo mam. Byniu,
I sadzę ziemniory już.
proszę. Jak chcesz.
Okej, dzięki. O, kwiatuszek. Może jak będę miał glinę, zrobię se ten, doniczkę.
Trzeba się iść przespać.
No jak Enox wróci z kopalni, to prześpimy się. No tylko, że problem w tym taki, żeby...
Okej, i przy okazji sobie przepalę nieco żelaza, nie? Dzięki czemu będę mógł szybciej kopać. Mi nie żałuj te surowców, bo ja sam je będę wykopywał wszystkie tak naprawdę.
Dobra, teraz idzie. Wracamy do domu, żeby się przespać. Wynocha z mojego łóżka, to jest moje łóżko.
Nie prześpimy się, bo jest Enox.
Weź stąd tego osadnika, bo się kur...
To jest?
Enox jest na serwerze.
A co, nie macie kolejnego łóżka?
No są trzy, ale ty jesteś w jaskini.
Nie, to jest koło domu.
No to wyjdź. No to lognij się na chwilę.
Momento. Co loknij, co loknij. To taki niecierpliwy żeś jest.
Dobra, trudno, nie śpimy.
Cheatę.
Poczekamy na niego. No,
Dobra, to dam tu łóżko.
Właśnie.
podasz nam co najmniej kordy do tego szybu kopalnianego.
Wracaj ta. Ile ma... Dobra, ja mam to. Lubię żółty.
Bez różnicy, są dwa żółte.
A, czas by zacząć nowy dzień. Pierwsze co? Chlebek. Jakbyście chcieli zobaczyć, to poza kamerami zrobiliśmy tutaj drewno ciemnodębowe.
Moje ulubione.
No, ponieważ jest ciemne.
Byniu, byniu, byniu.
No to drugie co to...
Zetnij mi je i daj mi wszystko z niego, okej? I sadzonki drewno.
Dobra, zetnę je. Nie mam siekierki przy sobie.
To tam ci. Chodź tu.
Szkoda, że nie mam automajna.
Co? Ej, a gdzie macie piecyki?
Piecyki jeszcze nie mamy chyba. No nie przyda nam się, no bo nie mamy jeszcze surowego irona.
No, którego ja przyniosłem 4 sztuki.
Ups.
No jedyny iron, który mieliśmy, to od Iron Golema, którego ja zabiłem w pierwszym odcinku.
Nie wiem czemu, ale ja ładne tomki buduję.
No, długi budowniczy.
Co wszystko liczy.
Byniu, mam dla ciebie niespodziankę taką małą. Proszę.
O. No ale nasza farma jest za mała. No dobra, przynajmniej ten. Będziemy powiększać ją. Jak wyrównamy ten zasrany teren. Dobra, teraz Enox będzie musiał sobie chyba pilnować tego drzewa, żeby wszystkie sadzonki powypadały. No i poczekajcie, gdzieś ty zrobił ten szyb kopalniany, gdyż go nie ani ja, ani Tomoko nie możemy znaleźć.
Ja wiem, gdzie on jest. Tutaj.
Gdzie?
Tam. Skarby. Pyniu, mi to całe drewno?
Tam gdzieś.
Dobra, 40 drewnów.
Tu gdzieś jest.
No wychodzę tutaj już. Brrr. O, jak coś, to wyłączyłem już ten tekstur pack na stare tekstury, ponieważ już mnie bolała głowa, jak patrzyłem na to. Sadzonka tam została.
Wiecie co?
Dobra, mamy...
Idę odpalić portal.
Co? Dobra. A będziemy wchodzić do Netheru jeszcze, czy nie?
Możemy wejść, ale nie będziemy na razie zwiedzać.
No, zobaczymy, jaki spawn tylko jest. No jak zrespi nas tak, kompilacja tych
Ej, chłopacy, wiecie co musimy zrobić?
nieszczęść. Co? No tak, mam nadzieję, że nie będzie tak ta kompilacja nieszczęść w Minecrafcie. Portal się respi 100 bloków nad oceanem lawy.
O nie,
Jak coś, ja będę robił famę i ja będę kopał wszystko, okej?
musimy zejść głębiej. Ja też idę sobie pozwiedzać na chwilę.
Jesteśmy na biomie...
Nie, nie.
Nether Wastes?
Na Soulsandzie jakby.
To są santowe.
Serio? Soul Sand Valley przecież to jest najgorszy biom w Netherze.
No tam gdzie są bloki kości i
Nie, tam są kości akurat, to jest dobre, ale tak to też.
No ale pomyśl o tej złej stronie.
szkielety. O nie!
Szkielety, gasty, piasek dusz.
Strzelą mnie!
Szybko wbiegaj przez portal.
Zabiję go.
Żeby go zniszczył.
Siema.
Gratuluję inteligencji.
Cześć. Ała, ała.
O nie, gaz się zrespił.
Ale chłopie, na tamtym
Tomoko, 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 jak się robiło tak, żeby zobaczyć wytrzymałość itemków? Zapomniałem.
Gaz.
F3 plus H chyba.
Strzela mnie, strzela cię, uważaj.
Nie, ha.
Byniu, nie spychaj mnie.
Nie wiem. Dobra, zobaczę na internecie za chwilę.
F3 plus H.
To nie działa, trzeba...
No co jest? Klikam to, a to nie działa.
Ej! Dobra, uciekamy stąd, Byniu, wracaj się.
Szybko wiej, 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 nie, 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 nie wysadź. Szybko biegaj przez to, biegaj przez to, to nie jest jeszcze dla nas. Nie nasza liga, żeby jeszcze zrobić.
A, dobra, już jest.
O, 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 o.
Dobra, dzięki.
Trzy serduszka. Trzy serduszka.
O.
Może zrobimy skład magazynowy tutaj jeszcze.
Możemy zrobić zawsze piwnicę.
No, zróbmy piwnicę w takim razie dzisiaj.
Nie
Pod dom tutaj.
Może to...
wiem czemu, ale ja jestem świetnym budowniczym i to. I kurnikiem.
Zobaczmy, co wyrosło. O, tutaj wyrosło.
Jak zbudujesz coś, to widzowie będą mogli ocenić twoją budowlę.
No, zbuduję ten. Piwnicę chyba tak.
Jestem świetnym budowniczym.
Piwnicę tak. Piwnicę tak w tym, w amerykańskim tym, że koło domu jest ten, zapadnia i wchodzi się tam schodami na dół i tam są jakieś stare drzwi i tam jest piwnica. W którym będziemy trzymać stare manele. No jak znajdziemy zombiaka z diaksową celą, znajdziemy na im taga i ten. I uwięzimy go tam do końca ludzkości. Czyli do nigdy. A, z tym kwiatkiem, no to muszę znaleźć jezioro.
Jak tam farma?
No tak, tak wyszło z nią.
Widzę. Dobrze. Rośnie, rośnie.
Ja idę popatrzeć tutaj, no bo tutaj jeszcze nie patrzyliśmy.
Gdzie?
Tu. Tutaj biegnę. Płaska przestrzeń, płaska przestrzeń.
Pomoże mi ktoś kopać?
A ja tutaj poluję na zwierzęta.
Ja mam aktualnie drewniany kilof.
Okej. Mogę ci dać, bo ja sobie zrobiłem parę.
Bum.
Wiesz?
Dobra. Byniu.
Ja mam dużo do kopania, a mi się... Ja wolę...
Ej, poczekacie na mnie, bo ja nie wiem w sumie, gdzie to jest.
Byniu, ty może lepiej zostań na powierzchni, żebyś nie umarł. W jaskini.
Nie umrę przecież. Chłopie, zluzuj porty.
Ty robisz dziwne korytarze. Co to, węgiel? Węgiel.
Strip minuje pewnie.
Zbieraj wszystko.
Ej, a
To wiesz co? Ja ci dam tak. Ty to
macie kilof dla mnie?
Nie. Ty zostań i rób farmę i inne takie pierdoły.
No fuck.
Schodzimy głębiej?
Ty kop wszystko. Okej, ja ci zaznaczę, co znalazłem. Okej?
No to tutaj wcześniej nic chyba nie ma.
To tylko węgiel zaznaczyłem ci jeden.
A węgla mamy dość, ale dobra, wykopię.
No, mówię, miałeś rację, serio dziwne są te korytarze. No i zrobił...
Enox, masz może patyki? Albo patyka jednego?
Mam patyki.
No i chłop z tego zrobił labirynt.
To daj. Jednego. Jednego patyczka.
Dzień dobry.
Masz tam dziury.
Czy ty musiałeś tam na dół zrzucić? I pyk.
Ja sobie tu skraftuję od razu.
I teraz wszystko widać.
Dobra, kilof do ręki i jadymy na... A ten węgiel tu kopać jeszcze, czy nie?
Kopaj, kopaj.
To wszystko, co zaznaczam ci.
No ale ten...
Trudno. Żebyśmy mieli wielki zapas.
Expa. No przecież tutaj jest klatka schodowa pod tym węglem, no i teraz się to nie wydostaniemy. Na szczęście mam bloki, więc mogę tu podbudować.
Ja niby nie mam.
No, pozamiatane wszystko. Ale jak znajdziemy diaksy, no to będzie trochę słabo, bo nie mamy jeszcze iron, nowego kilofa.
Enox ma chyba.
Mam.
Aha, no dobra, to jak... O, iron!
Ej, a macie crafting?
Nie.
Mam. WQ.
Dobra, dawaj. Ej, nie chcę marnować tego.
O Jezu, ile tego tu jest?
Dawaj, stawiaj go. Tutaj na.
Czekaj, jak kopię tutaj jeszcze.
Tu zalepię.
Postawisz?
9 irona.
Dawaj, stawiaj.
No.
Tylko nie na przejściu.
Kurde. Sorry.
Dobra, nie rób już nic.
Dobra, trudno, skoro już to robisz, z tym robisz, to nie będę ci przeszkadzał.
Już.
Dobra, to ja wezmę se to.
No dobra, to kopiemy tutaj. No nie robimy klatki schodowej na dół, żeby do Deep Slate'a się dostać. No w sumie już jesteśmy na 32, 39 kordzie, 39 kordzie. Woda.
Źle.
Czekaj. Czekaj, ja spróbuję to załatwić.
Czekaj.
Iron, iron, iron.
Wiem.
Przyda się ten. Dobra. Przesuń się, przesuń się ten.
Gdzie daliście piecyk?
Kopuj i słuchaj się śmiech. Ja tam pod skrzynki w Tomku.
No.
A, okej.
O, iron i węgiel, przyda ci się. Czekaj, Tomek, dam ci tego irona i będziesz biegł na górę.
Co, ja giermek jestem?
No śmieszne dzisiaj było też po kościele, gdy maraton zrobiłem z Natanielem, że ten, bo kolega zarąbał mi rower i musiałem biegać z nim dookoła kościoła dwa kółka.
Żytiankiel.
O, mam trzeci level.
Dobra, to daj wszystko to pobiegnę.
Świecącą kałamarnicę. Dobra, masz tego irona, 15 kawałków. I ten węgiel.
Ja mam 28.
Ja będę kopał dalej.
Dobra, bajo.
Bajo, jaj, bajo, jajo, bajo, jajo.
A tu jest jeszcze węgiel, to go wykopię.
Nieważne gdzie ja się wykopię, to ten. Wszędzie. O, lapis mam, lapis.
To kop, kop.
Ale pod wodą jest.
To nie kop. Chodź.
No to nie kop.
Ej, chłopacy.
Co zaś?
Mam opuszczoną kopalnię.
Serio?
Jaskinie prędzej.
O.
Abyś te piecyki schował?
Dobra, zwiedzam ją. Czy muszę do tego wodnego cave'a znowu wstąpić, żeby moje ity odzyskać? O, mam jakieś moje itemy. Surowy kurczak. O, większość itemów wsypała się przez tą dziurę.
O.
Itemy. Miałem stak chleba, który uratowałem.
No nieważne gdzie ja się wykopię, to jest tam ten cholerny watercake. Cholerny podwodnik.
Niu, chodź tu.
To wejście do jaskini trzeba zrobić lepsze.
Masz resztę. No ja wykopię tu jeszcze do góry. To wychodzimy z kopalni.
Nie, zostajemy w środku.
O, mam mineshafta mam.
Wiem, ja właśnie jego znalazłem.
No jest tutaj coś ciekawego. O, skrzynia. Diament. Diament w skrzyni.
Dobra, to weźmy wszystko.
I te tory. O, name taga mamy jeszcze.
Chłopacy.
Teraz weźmy sobie to do domu na wypadek.
Ej, bo mam kolejny szyb w kopalni.
O. Jackpot w tym odcinku jest.
No. I wszyscy będą pisać, że mam tego X-raya XD.
No XD to była bardzo niezręczna sytuacja.
No.
Dobra, wracajmy już, bo się chyba zgubimy tu jeszcze w tym labiryncie.
Ej, chłopacy. Jak myślicie?
O kurwa. Zatruty je...
Kuźwa, mam spawner, mam spawner.
Wyskakuj, wyskakuj stąd.
No co jest? Umieram.
Albo autoklik. Truje się.
Tu jest Byniu, a Enox tu gdzieś kopał chyba.
Nie to dalej.
Nie wiem.
Jest znalazłem spawner, jest zakopanko.
O, o. No to zrób ekspiarkę.
Uciekaj!
O co się...
Byniu, daj mi jedną pochodnię.
Nie mam, a mam. No gdzie jest ten spawner pająków? Tam jest ten spawner pająków, trzeba go zniszczyć.
Byniu, zebrałeś moje itemy, czy nie?
Jakich pająków?
Tylko kilka od ciebie zebrałem, a resztę Enox ma.
Oj, oj, oj. Nie mamy tego
Tu jest żelazo!
O, atakuje, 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 atakuje.
ataku.
Żelazo?
Kilofem będę musiał go bić zaraz.
Zalep, zalep, zalep tu wejście. O, na hita. Dobra, chodźcie tu koło mnie.
O, tutaj kolejny mineshaft jest.
Czekaj.
Mam refa tutaj jakiegoś jeszcze. Redstone'ów
Dobra,
Dobra,
kilka.
nie zwiedzajcie teraz.
uciekamy na górę, dobra?
W następnym odcinku zwiedzimy.
Dawajcie na górę.
W następnym odcinku pozwiedzamy.
Enox.
Czekaj, wychodzimy.
Widzowie, mamy refa pierwszego.
Wychodzę.
No to bye. Dobra, widzowie. W dzisiejszym odcinku zdobyliśmy diaksy, które ktoś zabrał, bo umarłem, i mineshaft.
Jednego. Ja.
No.
No i znaleźliśmy jeszcze parę redstone'a i sztabki żelaza.
Oraz bardzo dużo irona.
Oj, masz jeszcze ten drewniany kilo.
No, stak sztabków.
No. A więc do następnego odcinka z Minecraft Survival. Pa, pa.
Nara.
Ała.
Nara.